W imieniu całej społeczności Uniwersytetu Rzeszowskiego złożę Państwu tu obecnym i wszystkim mieszkańcom Podkarpacia, proszę o przekazanie tych życzeń dobrego roku, dobrego, spokojnego, przewidywalnego i przede wszystkim pomyślnego dla Podkarpacia, a szczególnie dla Uniwersytetu Rzeszowskiego. Mam nadzieję, że nasi szanowni goście będą nas wspierać w tym, aby uniwersytet rozwijał się dalej, a pierwszy element tego wsparcia i tego, co możemy robić w uniwersytecie, będziecie Państwo za chwilę mieli tego bardzo dobry, dobry przykład.
Kierunki niezwykle ważne również z punktu widzenia interesu państwa polskiego i społeczeństwa polskiego. Przykładem jest tutaj kierunek lekarski, pierwsi absolwenci tego kierunku lekarskiego, czego Państwu gratuluję. W związku z tym kierunkiem lekarskim również inwestycja, którą miałem zaszczyt podpisać tuż przed końcem ubiegłego roku, 27 grudnia, inwestycja na 3 miliony złotych, a dotycząca urządzenia niezwykle ważnego również z punktu widzenia diagnostyki lekarskiej, diagnostyki medycznej w dziedzinie onkologii, tu na tym nam zależy w szczególności. Ale dlaczego Uniwersytet Rzeszowski? No to nie tylko ze względu na tę inwestycję, na to urządzenie, jedno z niewielu rzeczywiście, które będzie w posiadaniu Uniwersytetu Rzeszowskiego. Również dlatego ta wizyta, że mamy w planie następne przedsięwzięcia niezwykle ważne dla rozwoju tej uczelni. Mamy w planie Podkarpackie Centrum Sportu Akademickiego, na które pan rektor wraz z kolegium rektorskim przeznaczą 11 milionów złotych subwencji, tej zwiększonej subwencji z jesieni ubiegłego roku, którą mogliśmy przekazać uniwersytetowi dzięki nowelizacji budżetu. Tu dziękuję Państwu parlamentarzystom. Do tego dołożymy kolejne 11 milionów złotych po to, żeby zamknąć całość inwestycji i żeby rzeczywiście Podkarpackie Centrum Sportu Akademickiego pięknie służyło całemu temu regionowi i sportowcom akademickim Rzeszowa, którzy są znani w całym świecie. Mamy również przed sobą niezwykle ważną inwestycję, nad którą chcemy inicjować w tym roku, potrzebną z punktu widzenia rozwoju wszystkich tych kierunków, które obejmuje Kolegium Nauk Społecznych, a więc i prawa, i ekonomii, i wszystkich innych. To jest inwestycja niezwykle, niezwykle duża i kosztowna, ale chcemy również w tym roku rozpocząć tę inwestycję po to, żeby w kolejnych latach ją kończyć. Całe nowe kolegium, kampus Kolegium Nauk Społecznych to rzecz niezwykle ważna dla Uniwersytetu Rzeszowskiego.
Bardzo serdecznie dziękuję za to, że ministerstwo znalazło uznanie i otrzymaliśmy dotację na poziomie właśnie 3 milionów złotych na urządzenie spektralne, tak zwane nanoIR. Co to jest nanoIR?
To jest spektrometr, który pozwala mierzyć, pozwala diagnozować z bardzo małego obszaru. Otóż do tej pory nasze badania interdyscyplinarne prowadzone w zakresie onkologii z kolegami z naszego Collegium Medicum, ja oczywiście jestem z Kolegium Nauk Przyrodniczych, jestem fizykiem, ale prowadzimy badania interdyscyplinarne właśnie z kolegami onkologami i między innymi taka współpraca jest z panem profesorem Habrem, z panią profesor Kaznowską i z wieloma innymi profesorami z naszego uniwersytetu. Ale my nie zamykamy się na nasz uniwersytet, prowadzimy oczywiście badania także z panią, chociażby z panią Radziszewską z Centrum Zdrowia Dziecka z Warszawy, czy z Instytutem Onkologii w Gliwicach. Udało nam się, badając tkanki, znaleźć, nie chcę nazywać to markery, ale bardziej to nazwę czynniki prognostyczne, które pozwalają oceniać stan leczenia po chemioterapii. Oczywiście uzyskiwane wyniki były dość trudne do analizy, dlatego że one obejmowały duży obszar. Obejmowały komórki zdrowe, obejmowały komórki chore, obejmowały jeszcze inne elementy, które znajdują się w tkance, a które de facto zakłócały tylko analizę spektralną. Za pomocą tego urządzenia będziemy mogli mierzyć bezpośrednio komórki. Takie pierwsze badania wstępne żeśmy już przeprowadzili z moimi współpracownikami w Karlsruhe i ponieważ to było obiecujące, poprosiłem pana rektora o taki wniosek i ten wniosek znalazł uznanie. Mam nadzieję, proszę państwa, że to przyczyni się do chyba najważniejszej rzeczy, jaka powinna zaistnieć na Podkarpaciu, a mianowicie do wybudowania uniwersyteckiego szpitala wraz z Instytutem Medycyny Spersonalizowanej.
Stawiamy na rozwój Uniwersytetu Rzeszowskiego, wiedząc, że to gwarancja rozwoju kadr, a kadry to to, co najcenniejszego posiada Podkarpacie. Nie zostaje mi już nic innego, jak tylko podziękować panu ministrowi profesorowi Przemysłowi Czarnkowi za to, że pozytywnie odniósł się do wniosku pana rektora Sylwestra Czopka oraz do opinii wojewody odnośnie zasadności zakupu tego urządzenia.
Budowanie naszego kapitału to bowiem przede wszystkim rozwój także poprzez doposażenie sprzętowe Uniwersytetu Rzeszowskiego. Pan profesor Cybulski wspomniał o kierunku, w jakim zamierzamy się rozwijać, ale kroki do tego prowadzą poprzez doposażenie sprzętowe. Mamy potencjał ludzki, sprzęt także przy wsparciu ministerialnym uda się znaleźć. Zatem jest to gwarancja rozwoju naszego województwa, a to wszystko służyć będzie także społeczności lokalnej, ponieważ budowanie zdrowia publicznego odbywa się między innymi poprzez takie działania jak doposażenie sprzętowe oraz wykwalifikowana kadra, która sprzętem tym umie się posługiwać. Bardzo serdecznie dziękuję panu rektorowi za doskonałą współpracę i zapewnienie tego, że studenci z Podkarpacia mają możliwość rozwijania swoich możliwości, ale także dbałości o to, aby nauka rzeczywiście służyła ludziom.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy wspiera naukę i medycynę. I dzisiaj jest moment, kiedy można zobaczyć, jak bardzo innowacyjnie rozwija się nasz Uniwersytet Rzeszowski w oparciu o środki rządowe. Te środki rządowe są ogromne, gigantyczne środki, dużo większe niż to miało miejsce za czasów poprzednich rządów Platformy i PSL-u. Jesteśmy dumni jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy z tego, że tak ten rozważony rozwój na naszym obszarze ma miejsce. Podkarpacie, Lubelszczyzna, teren, z którego pochodzi pan minister Czarnek, to są te tereny, które w przeszłości były lekceważone. To nie tylko infrastruktura drogowa, która na naszych oczach taki przeżywa szybki rozwój, ale również nauka, szkolnictwo wyższe, edukacja, czy wreszcie medycyna. Te plany, o których tutaj dzisiaj była mowa, czy to szpital kliniczny, szpital uniwersytecki, czy Centrum Zdrowia Dziecka, które w tej chwili powstaje na Górce, to są tylko przykłady planów dalekosiężnych, bardzo ambitnych, ale zakrojonych na możliwości tego rządu. Drodzy Państwo, skończyliśmy z imposybilizmem. Te pieniądze dzisiaj są dużo większe na badania, na inwestycje, na rozwój w obszarze medycyny. Kolejne plany bardzo ambitne i żeby ten nowy rok sprzyjał realizacji ich, tego wszystkim życzę Państwu, pacjentom, naukowcom, tak licznie tutaj dziś zgromadzonym. Polska stwarza możliwości rozwoju nauki, nauki w medycynie, badań. Ten sprzęt, który dzisiaj zostanie przekazany, bardzo nowoczesny, innowatorski, jest tego przykładem i symbolem. Panie ministrze, oby więcej takich Darów, oby więcej takich inwestycji. Obiecujemy, że jako środowisko podkarpackiej nauki zrobimy wszystko, żeby te środki nie poszły na marne, żeby młodzi naukowcy, tak licznie tutaj dziś zgromadzeni, mogli rozwijać swoje pasje, swoje talenty. Nie musimy już wysyłać naszych naukowców za granicę. Nie chcemy pozbywać się tego kapitału intelektualnego, który mamy tutaj. Chcemy, żeby tutaj oni wzrastali, robili doktoraty, habilitacje i żeby budowali przyszłość naszej ukochanej ojczyzny. Tego wszystkiego Państwu na nowy rok życzę. Dziękuję.